Siemanko, z tej strony Szymon Foksiak-Lisiak. Zapraszam Was do moich solo odcinków, które będą odbywać się pod kryptonimem White Belts Lives Matters, czyli Pohada dla białego pasa. Dzisiaj porozmawiamy sobie o treningach podczas wakacji. Mamy akurat okres wyjazdowy, więc jest to dobra pora na taki temacik. Spotykam się z różnym podejściem do treningów podczas wakacji. Wiele osób, które wyjeżdżają, nie zabierają ze sobą żadnego sprzętu do treningu, ponieważ uważają, że wakacje są od odpoczywania, a nie trenowania. Robią sobie przerwę nie tylko od pracy, ale także od jiu-jitsu. Ładują baterie, wracają i znowu są królami maty. Rozumiem takie podejście, czasem po prostu trzeba zwyczajnie odpocząć. Podejście, którego w ogóle nie rozumiem, to takie, że lecisz gdzieś na wakacje, niby chciałbyś trenować, ale nie sprawdzisz, a może nawet sprawdzisz, jakie masz kluby w pobliżu, ale nie, napy- nie napiszesz do nich, nie zapytasz, ponieważ masz jakąś blokadę, że cię nie przyjmą, albo że jak to będę trenował w innej filii, czy bał się, że mnie tam dojadą. Co prawda, jak wracasz, wchodzisz do innego klubu, to każdy chce się z tobą, chce cię przetestować. To fakt. No ale to chyba nawet dobra opcja. Um, jeszcze z czym się spotykam, to ludzie wracający do siebie, do miasta z U K. Nawet ostatnio miałem chyba z trzy takie rozmowy. Co mnie dosyć zdziwiło, że ludzie wracają do siebie, do miast i niby chciałyby trenować, ale nie idą na ten trening z jakiegoś tam błahego powodu. I rozumiem, jak powiedzmy jedziesz na wakacje, a klub jest oddalony o wiele kilometrów, no to sam miałem taką sytuację w zeszłym roku, jak byłem na Fuercie, że byłem na jednym końcu, a klub był na drugim końcu wyspy, więc nawet nie zabierałem kimona, ale w innym przypadku to na pewno bym je brał. No i na końcu moje podejście. Dla mnie jiu-jitsu i podróże to nieodłączna część tej drogi.
Ja jak planuję wakacje, to od razu szukam miejsca, gdzie będę mógł trenować i na przykład w czerwcu będę leciał do Alicante, to już znalazłem tam dwa lub trzy kluby. W jednym trenuję Lili Topuria, to czołowy zawodnik U F C, z którym chętnie bym się przeciął na rolki no-gi. A także jak wybieram się do Polski, to zawsze liczę na dobry trening. Jeśli lecę do Krakowa, to zaliczam tam Unity Jiu-Jitsu Kraków. Jeśli bezpośrednio do swojego miasta, do Goleniowa, to jadę na trening do Pantery Nowogard, a zazwyczaj trenuję w Berserkers Team Stargard. Pozdrawiam. I myślę, że w każdym z tych klubów, które wymieniłem, jestem mile widziany. Przynajmniej tak się tam czuję, mimo tego, że każdy chce mnie zniszczyć. Z każdej takiej sesji bycia w Polsce wyciągam dużo. Zawsze jakieś myczki zostają ze mną na dłużej, jak nie na zawsze. Więc myślę, będąc w Polsce, nie trenować, a nie pójść na trening, to naprawdę strata. Jeszcze wracając do w ogóle trenowania i odwiedzania klubów, za każdym razem staram się płacić za treningi. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach kluby nawet nie chcą funta. Pamiętam nawet, jak byłem na treningu na wielkich, na obrzeżach Paryża, gdzie było w tych bardziej biedniejszych miejscach i też chociaż wciskaliśmy pieniądze trenerowi, to nie chciał nas złamanego euro i jeszcze zaprosił obok do swojej tam restauracji na kawę czy tam herbatę, już nie pamiętam. Więc tak, reasumując, moim zdaniem gdziekolwiek się wybierasz, zabieraj ze sobą kimono lub, lub, lub zestaw nogi. Idź chociaż na jeden trening, podpatrz rozgrzewkę, techniki, sposoby, jak uczą, albo po prostu idź na open matę i roluj się z osobami, z którymi już nigdy prawdopodobnie nie będziesz miał okazji się rolować. Można nawiązać fajne znajomości, więc to by było na tyle rozkminy wycieczkowej. Na koniec proszę o lajki, suby i tak dalej. Komentarz. Jeśli macie jakieś pytania, zadajcie pytanie pod spodem, a ja na koniec każdego podcastu postaram się odpowiedzieć albo zrobić z tego materiał, tak jak właśnie ten wakacyjny. To by było na tyle. Us.